Dzień dobry. Nazywam się Maja Luxenberg i dzisiaj chciałam z Państwem porozmawiać o sprawach ostatecznych. Któż z nas nie zastanawiał się czasem nad tym, co też czeka nas po śmierci? Otóż ja osobiście przychylam się do takiej teorii, że każdy z nas otrzyma dokładnie takie zaświaty, jakie sobie aktualnie wyobraża. To znaczy na miarę swoich radości i na miarę swoich lęków. Czy jest to sprawiedliwe? Spróbujemy przyjrzeć się temu zagadnieniu, opierając się o materiał poglądowy. Spójrzmy na obrazek. Proszę Państwa, młyn śmiechu, swoiste pomieszanie kategorii. Powiedziałabym dwa w jednym. A co mam na myśli? No już spieszę z wyjaśnieniem. Proszę Państwa, w tradycyjnym młynie strachu najprawdopodobniej kupujemy bilet, wsiadamy do wagonika, który zabiera nas w pasjonującą podróż po zakamarkach ciemnych i strasznych. Z nieba spadają na nas pajęczyny, zza rogu wyskakuje kościotrup, ktoś krzyczy, boimy się. Natomiast w naszym młynie śmiechu po prostu chodzimy dookoła tego obiektu i próbujemy nie potknąć się o dyszel. Możliwe, że w oknie pojawia się czasem coś, co nas przestraszy, ale z dużą dozą prawdopodobieństwa jest to po prostu gęba biletera. Przejdźmy teraz do radości. Proszę Państwa, w tradycyjnej beczce śmiechu prawdopodobnie są jakieś lustra zniekształcające obraz, może ruchome platformy uniemożliwiające zachowanie pionu. Dosłownie beka, śmiejemy się. Natomiast w naszym młynie śmiechu po prostu wchodzimy do środka i tam spotykamy tego gościa, który sprzedał nam bilety. I on jest nagi. No i teraz już do Państwa jakby należy decyzja, która z tych opcji to piekło, a która niebo. Życzę miłej zabawy.